Komisji Skrutacyjnej o odczytanie wyników głosowania.
Protokół Komisji Skrutacyjnej w sprawie wyboru wiceprzewodniczącego Rady Miejskiej w Wołowie w dniu 1 grudnia 2014 roku. Komisja skrutacyjna w składzie Janusz Czarnowski przewodniczący, Zenon Bujar członek, Janusz Wygoda członek. Na ogólną liczbę 21 radnych obecnych na sesji było 21 radnych. Według listy obecności w głosowaniu uczestniczyło 21 radnych. Głosów ważnych oddano 21, głosów nieważnych oddano 0. Za wyborem kandydata na wiceprzewodniczącego Rady Miejskiej w Wołowie pani Małgorzata Hermaszewska głosowało 11 radnych. Za wyborem kandydata wiceprzewodniczącego Rady Miejskiej w Wołowie Edwarda Machowskiego głosowało 10 radnych. Głosów wstrzymujących nie oddano. Komisja skrutacyjna stwierdza, że wobec osiągnięcia wymaganej bezwzględności większości głosów przez kandydata panią Małgorzatę Hermaszewską Rada Miejskiej w Wołowie dokonała wyboru wiceprzewodniczącego Rady Miejskiej w Wołowie.
Szanowni Państwo, na podstawie uchwała Rady Miejskiej w Wołowie z dnia 1 grudnia 2014 roku w sprawie wyboru wiceprzewodniczącego Rady Miejskiej w Wołowie. Na podstawie artykułu 19 ust. 1 ustawy z dnia 8 marca 1990 roku o samorządzie gminnym, tekst jednolity Dziennik Ustaw z 2013 roku, pozycja 594 z późniejszymi zmianami, Rada Miejska w Wołowie uchwala co następuje. Wybiera się panią Małgorzatę Hermaszewską na wiceprzewodniczącego Rady Miejskiej w Wołowie. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Dziękuję. I szanowni Państwo, przystąpimy do wyboru drugiego kolejnego wiceprzewodniczącego, oczywiście, ponieważ nie ma pierwszego, drugiego wiceprzewodniczącego, po prostu jest dwóch wiceprzewodniczących Rady Miejskiej. Szanowni Państwo, proszę o zgłaszanie kandydatur na wiceprzewodniczącego Rady Miejskiej w Wołowie. Bardzo proszę.
Chciałem powtórzyć poprzednie moje zgłoszenie, pan Witold Stankiewicz.
Czy pan Witold wyraża zgodę?
Wyrażam zgodę.
Dziękuję. Proszę Państwa. Proszę.
Proponuję jako kandydata pana Zbigniewa Posadzkiego.
Czy pan Zbigniew Posadzki wyrażasz? Dziękuję. Proszę Państwa.
A ja proponuję zamknąć.
Dobrze, w takiej sytuacji przegłosujemy wniosek pana radnego. Tak? Przepraszam, słucham. Już nie? Dziękuję. Czyli przegłosujemy wniosek pana radnego Czarnowskiego o zamknięciu listy. Kto z państwa radnych jest za?
Kto z Państwa jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję. Jako że komisję skrutacyjną wybraliśmy, wybierając pierwszą osobę na wiceprzewodniczącego, proszę bardzo o komisję o przygotowanie kart głosowania. Ogłaszam kolejną 5-minutową przerwę. Dziękuję.